Cześć, tu Mikołaj z Bloga COMIXXY. Zapraszam Was na trzeci odcinek poświęcony kolekcji Marvel Must-Have. Dzisiaj będziemy rozmawiać o trzecim tomie Wolverine Wciąż żywy. Serdecznie zapraszam na seans. Z kolekcjami mam dosyć utarty schemat. Zaczynamy od prezentacji albo unboxingu. Uwaga! Przed premierą kioskową, czy też sklepową, salonową, wybierzcie sobie odpowiednią nazwę, którą lubicie, dostałem tom drugi i trzeci, który zamówiłem w prenumeracie. Spójrzcie, jak wyglądał unboxing. I dostałem upragnioną paczkę od Hachette. I tak ona wygląda. Płaska, podobnie jak Thorgal. Tu powinien być drugi i trzeci tom Marvel Must-Have. Za chwilę sprawdzimy. Dobra, faktura zapłacona już, bo paczka przyszła do InPostu. I tak została też zebrana, ale musiałem wcześniej zapłacić. Dobra, co tu mamy? To jest bardzo ważna rzecz dla osób, które się dziwią no, czasami, że jest przedłużenie. Czasami go nie akceptują. Pytam się dlaczego. Jest regulamin, radzę się zapoznać. Wiem, długi, nudny, ale tam jest dużo szczegółów. Tutaj mamy ulotkę po raz kolejny. Szybko pokażę, bo ona była już wielokrotnie prezentowana. Ale chyba jeszcze fotkę się cyknie jeszcze przy okazji formalności. Dobra. Mam tu kultowe maluchy. Kolejna kolekcja Hachette. Niektórzy może zbierają, może nie. No i to jest clue tak naprawdę. E, mamy tom drugi. Bez wielkiej podkładki, w sumie oszczędność. Prezentację tomu drugiego już widzieliście w poprzednim filmie. Jest i grafika. Ten drugi tom poszedł na rozdanie. Odkładam. To bardziej mnie interesuje Wolverine. Wciąż żywy, czyli Warren Ellis i Leinil Francis Yu. Grafika dołączona to oczywiście, że Wolverine. Odkładam na bok na Deadpoola. Taki pierwszy prezent, czyli teczka. Więc tych prezentów jest w ogóle wuchta, bo mm, grafiki w każdym tomie. I tu mamy jeszcze też, a teczkę, a ona taka zamykana jest. A, nie pamiętam, czy tak było w teście, że była tak zamykana.
Ciekawe. Chyba nie było tego. Muszę sprawdzić jeszcze. Dorwać wszystkie rzeczy z testu. Dobra, Wolverine wciąż żywy. Warren Ellis, dosyć znany w Polsce scenarzysta amerykański, który stworzył parę ciekawych historii. E, tu jest w ogóle ekipa odpowiedzialna za tłumaczenie i przy okazji patrzcie na stopkę, bo e, wiele osób obwinia Hachette za błędy, ale błędy, jeśli są, to je zauważy, to jest kwestia Panini i tych osób tutaj, które są tu widocznie, widoczne tak naprawdę. I Dominik Szczęśniak na przykład to jest bardzo znana osobistość w świecie komiksu w Polsce, więc jak chcecie, możecie z nim porozmawiać, na przykład na festiwalu, o tym, jak wygląda proces tłumaczenia i dlaczego tak jest, a nie inaczej, i to faktycznie tłumaczy Hachette czy Panini. Ale do brzegu. E, to są zeszyty, już pokazuję. Wolverine zawiera zeszyty od sto dziewiętnastego do sto dwudziestego drugiego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Tom tak jest, wygląda, tu nie ma za dużo stron, chyba sto dwadzieścia osiem, tak będzie moim zdaniem. Tu twarda oprawa. E, tak wygląda fragment panoramy. Jest oczywiście format kolekcyjny. Już tak pokażę, o, żeby światło się odbijało. To jest opowieść o Wolverinie i jego starym druhu. To jest właśnie ten stary druh i to jego perypetie. Przeżywałem parę wspólnych chwil, a Wolverine robi to, co robić najlepiej. Czyli wiecie co? No właśnie. Tu jest wiele dynamicznych akcji. Jest mój przyjaciel, który też jest dosyć sprawny. Oczywiście jest zabójcą. Jest wiele dynamicznych scen. E, tu też jest, no jak to powiedzieć, to jest rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy, więc to są lata dziewięćdziesiąte pod kątem rysunków i to mocno widać. Proszę. A, może pokażę światło. O, tak będzie lepiej. To zresztą widać te wszystkie kadry, te miny, te mięśnie. Proszę. W ogóle, hmm, gdzie ja to widziałem? W jakimś filmie chyba. No, Wolvi to Wolvi. Czytałem ten tom w wydaniu testowym. A tym parę słów za chwilę. Ok, dobra. Tak wygląda zawartość pierwszej paczki prenumeratorskiej od Hachette, czyli e, w moim przypadku kupiłem pierwszy tom w kiosku, zamówiłem od drugiego, czyli mam drugi, trzeci, teczkę prezent, e, dwie grafiki, fiki-miki, ładnie wchodzą tutaj w teczkę, mieszczą się, możecie spojrzeć sobie. No i cud. Tyle. Spójrzcie, jak wygląda porównanie tomu z rzutu testowego z tomem z dystrybucji regularnej. Porównanie tomu z rzutu testowego i ze sprzedaży regularnej. Bo teraz pierwszy raz zauważyłem, że ten ogień to może być większy. To sobie patrzę. Tu i tu. To To jest, należy pamiętać, że tom też regularny jest ciut większy. Da się to zauważyć. Cyk. Jest trochę, nie? Więc nadrobione. A to widać zresztą, no to jest przeskok, to uskok. Dobra, tom testowy ma taką panoramę. Tom rzutu regularnego taką. Testowy miał pomarańczowy tył. Regularny ma czarny. Kolejna różnica to wklejka, bo ja właśnie taką wklejkę pokazać wam, żeby było to fajnie widać, bo o, jest, pięknie, to jest Wolvi, a to są napisy i wszędzie były takie same. Pod kątem innych rzeczy to raczej różnicy nigdy nie było. W sensie w tomie pierwszym i drugim, może trzeci. Spójrzcie sobie oprócz tego dodatkowego milimetra. Może intensywne kolory. Oczywiście też I S B N, tak? Przypominam, że regularna sprzedaż ma inny I S B N niż testowa, nie? Tutaj i tutaj. Pokazuję. Teksty takie same. Kilka przodowych stron. To może tak tutaj, tutaj w ten sposób. O. Dla osób lubiących patrzeć sobie, porównać obrazki, to możecie zobaczyć sobie na filmie. Postaram się, żeby się to się odbijało zbytnio. Styka, może tak nad kadr pokażę. O, żeby bardziej to wyglądało. Zresztą zdjęcie na blogu. Moim zdaniem sprzedaż regularna, przypominam. Wygląda fajnie, ma fajniejsze kolory. Podkręcili. Może to widać trochę tutaj, o. Również. To może przybliżę kadr, to będzie lepiej. O, fajnie to wygląda. E, dodatki. To samo. Spójrzmy do tyłu. O tak. Już były tomami. A zobaczmy te dodatki. Autorzy. I treści. To jest to samo. Rewolucji żadnej nie ma. Znaczy nie spodziewałbym się czegoś nowego. Pewnie tłumaczenie jest to samo. O, ta chronologia.
Jak doszło do tego momentu, wszystko jest to samo. Proszę, jeszcze pokażę zapowiedź. A, okej, spójrzcie, taka mamy. Proszę, to jest kolejna różnica jednak. Bo tak, tom testowy miał tylko mity, bo było cztery. A w kolejnych tomach mamy tu jeszcze w wydaniu regularnym, mamy jeszcze Daredevil Ojciec. Proszę, okej. Tyle z porównania. Tom testowy i sprzedaż regularna. To nie wszystko. Hachette napisało do mnie i w podziękowaniu za pierwszy i drugi film wysłało do mnie paczkę. Widzicie ją teraz na ekranie. Jej zawartość to trzy pierwsze tomy oraz prezenty dla prenumeratorów. Kubek, zakładki, wspomniane trzy tomy, jak i teczka. Cała masa takich fajnych czerwonych dziabonków. Nie zgodziłem się na współpracę reklamową, więc mam ten karton do rozdania. Uwaga! Jakie jest słynne powiedzenie o Wolverinie? Odpowiedź wyślijcie na maila blogowego comixxy małpa gmail kropka com i pierwsza osoba, która odpowie na to pytanie, dostanie ten oto widoczny pakiet. I tak, otworzyłem go, żeby sprawdzić, żeby nie było lipy i żeby wam pokazać, co jest w środku. A teraz przejdźmy do recenzji trzeciego tomu kolekcji Marvel Must Have Wolverine wciąż żywy. Jaki jest Wolverine? Każdy z nas wie. Jest to mutant, którym jedną z cech charakterystycznych jest zdolność do sprawnego zabijania oraz kły z adamantium. Wolverine zabija. Wolverine uczy. Wolverine pokazuje, jak przetrwać. Warren Ellis, scenarzysta znany w Polsce między innymi dzięki serii komiksów Transmetropolitan, paru innych komiksów z stajni Marvela, przygotował opowieść o zemście. Tylko teraz kto się na kim mści? Historia zaczyna się od tego, że Wolverine rozmawia ze swoim starym kompanem McLeanem, który jest uznanym na świecie mordercą i wykonał bardzo dużo skutecznych morderstw. Pech chce, że oczywiście wszystko idzie nie tak i McLean zaczyna mścić się na Wolverinie. Teraz kto wyjdzie z tego pojedynku cało? Najlepszy morderca na świecie czy najbardziej sprawny w przetrwaniu mutant?
Właśnie o tym jest opowieść Ellisa. W moim odczuciu jest to kawał dobrej opowieści, która jest thrillerem, coś w pokroju Ścigany, w pokroju wielu innych klasycznych filmów sensacyjnych z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Bo to jest komiks z lat osiemdziesiątych. Też widać ślady tego kina, ślady tamtej rzeczywistości, tamtego sposobu pisania komiksów. I to nie tylko właśnie przy okazji samej fabuły, ponieważ widać to również po warstwie graficznej Francisa Yu, również rysownika znanego z wielu komiksów Marvela, który rysuje kreską doskonale znaną z lat osiemdziesiątych, czy też przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, gdzie charakterystyczne mocne pociągnięcia, wielkie kupy mięsa, kobiety z mocno zarysowanymi kształtami. Tak, lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte miały swoje cechy. Akcja to jest dynamiczna, często to powtarzam przy okazji komiksów superhero. W przypadku Wolverina to oczywiście jest jedna z ważniejszych cech, lecz ten cały nakład zabijania nie przysłania do treści fabuły i przemyśleń Logana, które czytamy w wielu kadrach. Przy okazji trzeciego tomu należy wspomnieć, że jest to nowość wydawnicza na polskim rynku. Komiks ten, moim zdaniem, warto zakupić, gdyż nie jest to prosta siekanina w stylu Wolverina, który często wykorzystywany jako jest jako maszynka do zabijania. Po prostu jest potwór, rach, ciach, ciach i po wszystkim. Mamy tutaj śmiertelny pojedynek pomiędzy najlepszym zabójcą a najlepszym mutantem, który potrafi przetrwać wszystko. I tu właśnie widać doświadczenie obu przeciwników. Bardzo dobra odpowiedź sensacyjna z lekkim podszyciem thrillera. Bardzo mi przypasowała. Serdecznie polecam. W komiksie tym widzimy, że Wolverine nie ma szkieletu pokrytego adamantium. Proces ten został przedstawiony w historii Śmiertelne Przyciąganie, która została wydana u nas przez oficynę Storyhouse Egmont w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Taki pokaźny grubasek każdy może z Was kupić i uzupełnić sobie lekturę trzeciego tomu komiksu Marvel Must Have. A Wy co myślicie o tym tomie? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Ja już Wam dziękuję za seans i do usłyszenia przy okazji kolejnego tomu z kolekcji Marvel Must Have.